Witam w moim skromnym warsztaciku. Dziś polutujemy sobie taki układzik zegarka. No i zobaczymy, jak nam to pójdzie. Zaczniemy sobie od najbardziej płaskich elementów, czyli te, które będą najniżej, czyli w tym przypadku rezystory. Sprawdzimy sobie, które są które. To nie te. Szukamy tego 470 ohmów. 470, czyli to mamy te. Jak już zlokalizowaliśmy 470 ohmów, to wkładamy sobie je tutaj. Dobra, mamy to z grubsza ogarnięte. Przystępujemy do lutowania. Ustawiamy temperaturę około 370 stopni Celsjusza i grzejemy najpierw ścieżkę i nóżkę. Chwilę przytrzymujemy i dokładamy cynę. Jeszcze włączę pochłaniacz oparów. No i tak to mniej więcej ma wyglądać. Obcinamy nóżki.
No to dobrze, to szukamy sobie następnych rezystorów. 4,7K. To będą zapewne te. Tak. I szukamy, gdzie tu jest 4,7K. Odginamy nóżki troszkę na bok. I lutujemy. Bo jeżeli nałożymy cynę na lutownicę, to tutaj nie ma kalofonii i będzie się nam troszkę gorzej lutować. No jakoś to się tam przylutuje, ale tworzą się jakieś chocki, klocki, cyna idzie do góry. Może powstać zimny lut. Dlatego najpierw grzejemy ścieżkę i nóżkę, a później przykładamy cynę. Tego spróbujemy jeszcze poprawić. I obcinamy. No, to mamy następne rezystorki.
Zostały nam jeszcze takie. Czego my się tu mamy spodziewać? 10K, 1K i 1K. Czyli ustawiamy sobie miernik. To może być na tym zakresie 20 kg. Mamy 10 kg. I tu powinny być dwa rezystory po 1 kilo. Jest 1 i 1. Czyli tutaj mamy 10K. No to co tu następne mamy pod względem wysokości? No to może kryształ sobie kwarcu lutujemy. Następnie co my tu mamy? Diody. To już w sumie wszystko jest podobnej wysokości. No to może zacznijmy sobie od tych elementów z trzema nogami. Tutaj czy one się różnią czymś, czy wszystkie są takie same? Tu jest 90, 12, 90, 12, 90, 12. Tutaj mamy jeden inny. Czyli tego jednego innego musimy zlokalizować. Jest 7, 8, L05. To zacznijmy od niego. No tutaj go lutujemy według kształtu, czyli tam, gdzie jest ścięte, to widać na rysuneczku, że też jest ścięte. No i ten sposób lutowania zapewnia nam to, że nic nam tutaj się nie zmostkuje. Nie będziemy musieli poprawiać. No to wkładamy następne. No to może teraz diody. Niestety tym wycięciem na diodach się nie możemy sugerować.
Bo niestety raz jest przy dłuższej nóżce, a raz jest przy krótszej nóżce. A dłuższa nóżka przy diodzie oznacza plus. O, tutaj są te wycięcia. I by się wydawało, że tutaj te wycięcia mają pasować do tych wycięć. A niestety tak nie jest. Więc żeby sobie znaleźć plus i minus, w diodzie wiemy, że dłuższa nóżka to jest plus. Więc powiedzmy szukamy sobie minusa lub plusa i jedziemy po ścieżce. Czyli tu mamy minus na górze. Jedziemy sobie tutaj, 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 tutaj. A to może narysuję. No i dojeżdżamy sobie tutaj. I to jest nasz minus. Czyli minus będziemy mieć tutaj. I to jest ta nóżka tu. I tak nawet nie znając oznaczeń diod, możemy sobie zlokalizować, gdzie jest minus, a gdzie plus. Więc wiemy, że dłuższa jest plus, czyli minus jest z drugiej strony. No i przez to też wiemy, że przy ścięciu jest minus. Czyli tutaj już nie musimy szukać. Wiemy, że przy ścięciu jest minus. No to teraz może małe kondensatorki. I tak, na kondensatorkach mamy oznaczenie. Na kondensatorkach mamy oznaczenie 30 i 104. I tutaj mamy 30 piko, 30 piko i 104. I symbol kondensatora ceramicznego to będzie taki. A kondensatora elektrolitycznego, gdzie tu już plus i minus ma znaczenie, w którą stronę podepniemy, to będzie taki.
No to teraz elektrolity. Co my tu mamy? 10 mikrofaradów i 220 mikrofaradów. No to tutaj elektrolity są już opisane. Mają z jednej strony pokazane, że to jest minus. Więc minus dajemy do minusa. Ten jest ile? 10 mikro. Minus do minusa. Nie tak. Minus to jest to białe pole. No i został nam ten też jest 10 mikro. Musi być taki duży. 220 mikro. Plusik, minusik. Ale to może jeszcze sobie zrobimy tego 10 mikro, tylko gdzie on jest? Tu jest. Tak, zanim jeszcze włożymy tego dużego, to spróbujemy sobie tutaj przylutować taki koszyczek na nasz wielki układziur. Czyli nie wlutowujemy układu bezpośrednio, żeby nie narażać go na przegrzanie, tylko najpierw lutujemy sobie koszyczek. Tutaj mamy oznaczone takie wcięcie, więc szukamy sobie tego wcięcia na naszym koszyczku. Też mamy z jednej strony wcięcie i przykładamy wcięcie do wcięcia. Tu będę musiał już coś podłożyć, bo jest to niestety troszkę niższe. Albo może zrobimy tak. Jeżeli chcemy, jesteśmy w takiej sytuacji, że już nie mamy jak podeprzeć tego, musielibyśmy coś podłożyć. Możemy też zrobić tak, że przytrzymamy palcem, nabierzemy troszkę cyny i spróbujemy połapać jedną nogę. Znaczy później poprawimy ten lut i złapiemy jedną nogę z jednej strony, drugą nogę z drugiej strony. Tak, tylko żeby się trzymała. O, i jak już nam się trzyma, To możemy sobie lutować pozostałe nogi. I tamte jeszcze połączenia poprawimy. No i lutując w ten sposób nie ma prawa powstać żadnego zimnego lutu. Żadne tutaj połączenia nam się nie zmostkują. Nic nie trzeba poprawiać. Znaczy oczywiście oprócz tego. Tego musimy poprawić, żeby on się nam tu ładnie zespolił. Dobrze, tu nawet nie musimy ucinać nic. Jest elegancko. No to co? To może teraz tego elektrolita. Tak, żeby miał równo. Nóżki przy wycinaniu sobie przytrzymujemy, żeby nam nie latały po całym miejscu pracy. No to co? Został przełączniczek. Tylko co on tu będzie zwierał? Aha, czyli tutaj te dwa pola są puste, a będzie tylko pracował na tych dwóch polach. No i musimy zobaczyć, z której strony on zwiera. Czyli włączamy sobie na bzyczek. Musimy teraz trochę pomanewrować. Musimy dotknąć dwóch nóżek i jeszcze go wcisnąć. No to nie wygląda, że nie zwiera. A może się bzyczek nie ustawił.
No, czyli wiemy, że te dwie nóżki się zwierają, jeżeli wciśniemy przycisk. I chcemy zewrzeć te dwa pola, gdzie tam się coś dzieje. Czyli będzie to tak. No, tylko co, tu tam nie wychodzi nam to na drugą stronę. Coś ten przełączniczek jest tak jakby niedopasowany. Więc spróbujemy sobie tutaj troszkę coś pokombinować z tymi nogami. Na początek je wyprostujemy. No, i już jest lepiej. Nóżki nam wychodzą. Dobrze, przełączniczek mamy. No to złącze do zasilania. No i złącze do zasilania też będziemy musieli troszkę tutaj udać, że lutujemy, a później poprawić.
Piękności. No i wyświetlacze. Wyświetlacze tutaj mamy kropeczki, kropeczki, czyli trzeba tak. No, może nie są najwyższymi elementami w tym momencie. Więc spróbujemy sobie tu coś podłożyć. Więc powiedzmy, że ten dobrze przylega. Trochę przyciśniemy. Przylegał jeszcze lepiej. Połapiemy dwie nogi. Weźmiemy następnego. Przy lutowaniu też jest bardzo ważne, by unikać wdychania oparów. Dlatego ja sobie tutaj zrobiłem taki pochłaniacz oparów. Jak go zrobić? Zobaczycie przepis w moich innych filmach. No i spróbujmy go zasilić, zobaczymy, czy nie wybuchnie. No i wybuchnąć nie wybuch, tylko nie działa.
No, odpaliłem w końcu dziada. Okazało się, że tutaj ścieżki nie łączyły. On chodzi, tylko co prawda te sekundy są dużo wolniejsze niż w czasie rzeczywistym. Także zegarek nie chodzi tak jak trzeba. Jedna dioda się nie świeci. Nie wiem, czy to widać. Zgaszę światło. No, jedna dioda nie działa. Podejrzewam, że tutaj jest więcej popsutych ścieżek, dlatego ten zegar chodzi tak jak chodzi. Czyli po prostu te sekundy są strasznie wolne. No ale spróbujmy na razie naprawić tą diodę. Już myślałem, że może coś źle zlutowałem, ale mogę sobie poprawiać te luty do woli. Także do nauki nie kupujcie tego zestawu, bo się tylko wkurzacie. Tutaj co tu się wydarzyło? Wyrwało całą ścieżkę. Więc tu mamy wyrwaną ścieżkę. Próbujemy odskrobać troszkę i połączyć to. Może byśmy zasilanie odłączyli.
Zróbmy na razie takie coś. No i mamy, dioda działa. No i teraz chyba będę musiał wszystkie ścieżki spróbować poprawić. I te ścieżki są bardzo cienkie. I po prostu gdzieś coś nie styka. I dlatego ten zegar chodzi tak, jak chodzi. W każdym razie, tak jak mówiłem, do nauki lutowania nie kupujcie tego zestawu, kupcie sobie jakiś inny. W sumie to na dzisiaj tyle. Dziękuję, pozdrawiam. Zostawcie łapkę w górę, suba, dzięki.